Szybko do polskiego sklepu po polskie pączki, tłusty czwartek! Słuchajcie, no i nie zdążyłem. Nie kupiłem żadnego pączka dzisiaj. Tłusty czwartek, a ja nie zjem pączka. Polskiego pączka, bo mógłbym iść do marketu i kupić te zwykłe, takie dmuchane, ale nie zdążyłem kupić. A kolejka stała od 5 rano. Sklep otwiera o 10, 15 minut i po pączkach. Oczywiście żartuję. <laughs> Nie obchodzę żadnego tłustego czwartku tak naprawdę, bo nie ma to najmniejszego sensu według mnie. A dlaczego? No to już mówię. Jaka jest różnica między tym, że zjecie 2, 4, 8 czy 10 pączków dziś, w ten specjalny dzień, czy jutro albo wczoraj. Poza tym, słuchajcie, tłusty czwartek, jakby nie było, to jest zwyczaj pogański. Druga sprawa, kto wymyślił pączki? I tu was bardzo zaskoczę, ci, którzy nie wiedzą. Otóż pączki wymyślili Arabowie. Naprawdę. Kolejna sprawa. Tłusty czwartek to było pożegnanie zimy, a przywitanie wiosny. Tak zwany tłusty tydzień, czyli wtedy świętowano bardzo i objadano się tłustymi potrawami. Tłusty tydzień, który rozpoczynał tłusty czwartek, trwał, jak nazwa wskazuje, 7 dni. Wtedy ucztowano bardzo i świętowano i objadano się tłustymi potrawami, po czym następował Wielki Post, trwający 40 dni. I teraz pytanie zasadnicze. Ci, którzy są wierzący, praktykujący, rozumiem, że będą przestrzegać postu. Natomiast cała przytłaczająca większość z Was dzisiaj, obżerając się pączkami, czy ma w zasadzie postanowienie postu przez 40 dni? Nie sądzę. Także jeżeli dzisiaj żałujecie, że nie udało Wam się kupić pączka pistacjowego albo jakiegoś specjalnego robionego tylko na okazję tłustego czwartku, nie przejmujcie się. Prawdopodobnie za tydzień będzie można zjeść dokładnie takie same pączki. Mało tego, śmiem twierdzić, że będą one lepszej jakości. Dlatego, że na tłusty czwartek robi się pierdyliard pączków. Idzie szybko, taśmowo, nikt się nie przejmuje. Natomiast normalny dzień, o, fajna ścieżka. Natomiast normalny dzień Wydaje mi się, że pączki robione są z większą starannością. W związku z tym może zróbcie sobie wasz tłusty czwartek na przykład w następny wtorek. Jeśli chodzi o Szkocję, to z tych dziwnych kulinarnych świąt nie jest to jakieś huczne świętowanie, ale mimo wszystko obchodzi się Dzień Naleśnika. Przecież to brzmi głupio. Pączek jest dumny. Pączek jest duży. Pączek jest okrągły. Pączek jest z lukrem. Pączek jest piękny. Ładnie wygląda. Smakowicie. Naleśnik. Naleśnik. Dzień naleśnika. Lipa. Lipa po całości. Nie potrafią wymyślić sobie nawet ci Szkoci i Brytyjczycy normalnego święta, żeby się nawpierdzielać porządnie. Pączki rządzą, naleśniki są do kitu. Także zdrówka życzę. Więcej ruchu na świeżym powietrzu. A ja tymczasem znalazłem świetny skrót. Może jeszcze uda mi się skoczyć do drugiego polskiego sklepu. Może tam jeszcze jakieś pączki zostały. Trzymajcie się. Na razicho.